Szóstego sierpnia przypada święto Przemienienia Pańskiego i czytania przeznaczone na to święto także, które w tym roku przypada w niedzielę, zwracają naszą uwagę na wydarzenie na górze Tabor, kiedy Pan Jezus zabrał ze sobą trzech uczniów, by tam przed nimi się przemienić. Zabrał ich dlatego, żeby nie być sam. Ale z drugiej strony myślę, że zrobił to dlatego, żeby wzbudzić w nich wiarę, żeby wiedzieli, że jest Mesjaszem, że jest Synem Bożym, żeby nie mieli żadnej wątpliwości, gdyby pojawił się ktoś, kto mówiłby inaczej. Jakub, Jan i Piotr stali się i są filarami Kościoła. Ale zobaczmy, że ta przemiana jest jakby wprowadzeniem do innej przemiany, w której uczestniczymy podczas każdej Eucharystii, kiedy chleb i wino stają się ciałem i krwią Pana Jezusa. To jest wielki dar dla Kościoła, ale też wielka tajemnica. I zobaczmy, jak ja przeżywam tajemnicę Eucharystii, jak ja do tej tajemnicy się przygotowuję. Zobaczmy, Pan Jezus zabrał ze sobą trzech uczniów, żeby nie być sam. A ile razy wchodzę na przykład w Kaliszu do kaplicy Wieczystej Adoracji, widzę, że tam nikogo nie ma, a Pan Jezus jest wystawiony w Najświętszym Sakramencie. Czemu tak się dzieje, że Pan jest sam? Nawet na górze Tabor pokazał, że On nie chciał być sam. W Ogrójcu też nie chciał być sam. Zabrał ze sobą uczniów, mimo że posnęli. Ile razy Pan czeka na swoje dzieci, by się z nimi spotkać. I zobaczmy, Eucharystia jest darem od Boga. Jeżeli chcę przeżywać Eucharystię, to bardzo ważne, żebym mi znalazł czas na adorację. To adoracja przygotowuje do Eucharystii, bo podczas adoracji trzeba się zatrzymać. Trzeba y, zatrzymać to wszystko, co się dzieje w naszym życiu, także w naszej głowie. Może przychodzą z różnymi problemami, cierpieniem, z różnego rodzaju doświadczeniami. Umieć się zatrzymać. Co jest ważne także w Ewangelii podczas przemiany Pana Jezusa, kiedy pojawił się obłok i odezwał się głos tego obłoku, to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, uczniowie upadli na twarz. Upadli dlatego, że spotkali się z Bogiem. I obok pojawi się Mojżesz i Eliasz. Jak sięgniemy do Księgi Wyjścia, powołania Mojżesza, Mojżesz musiał zdjąć sandały z nóg, bo miejsce, na którym stał, było ziemią świętą. Bóg mu powiedział, zdejmij, bo stoisz w miejscu świętym. Tak samo Eliasz, kiedy Pan rozmawiał z nim, on zasłania twarz, bo nie chce na Boga patrzeć, bo się boi, bo wie, że świętość Boga mogłaby go zabić. Więc zobaczmy, jak wielka pokora tych ludzi, którzy ukazali się obok Pana Jezusa. A kiedy ja jestem na Eucharystii, czy w podobny sposób przeżywam tę wielką tajemnicę? Kiedy idę do komunii, czy potrafię klęknąć przed Panem, by On mógł zamieszkać w moim sercu? Czy zobaczmy, czy nie jest tak, że może staję na równi z Panem? Bo przecież tajemnica Eucharystii jest tajemnicą przychodzącego Boga. I zobaczmy w Ewangelii, w Ewangeliach, w ogóle w samym Słowie Bożym. Za każdym razem, kiedy Bóg spotykał się z ludźmi, ludzie tak naprawdę przed Nim klękali, upadali na twarz, bo spotykali się z majestatem Boga. A ja dzisiaj właśnie to godne przyjmowanie komunii. Nie bój się klęknąć przed Panem. Jeżeli w czasie Eucharystii, w czasie przeistoczenia klęczysz, jeżeli w czasie ukazania, kiedy kapłan mówi, oto baranek Boży, klęczysz. Idąc do komunii, uklęknij przed Nim. I pozwól, żeby kapłan w twoich ustach złożył Jezusa, by mógł zamieszkać w twoim sercu. Pozwól mu na to. To jest wielka tajemnica Boga, ale też wielka nasza pokora. Pamiętaj, że Bóg przychodzi do nas. Tylko zły duch nie zgina przed Bogiem kolan. Zegnij i pozwól, żeby On zamieszkał w twoim sercu. Zobaczmy, że całe Słowo Boże jest przepełnione wielką pokorą człowieka i Bóg sam się dopomina. Zdejmij sandały z nóg, a później Mojżesz upadł na twarz. To znaczy, że zobaczył samego Boga, który przyszedł do niego. A czy w Eucharystii to nie sam Bóg przychodzi do nas?